Kurwa moje pole!
Ale urwał!
Leży, pomóż koledze, wypierdol mu bułę.
To śmierć frajerom.
Patrz jaki kurwa szwagier.
Że mam go w dupie i chętnie bym go pobił.
Super partia, kurwo!
Kiedy wpierdalałem słoik dżemu.
Tylko paliko!
I nie ma upierdalania się.
Na Gertycha.
Chrześcijanin tańczy, tańczy, tańczy.
Jestem hardcorem.
To wiedz, że coś się dzieje.
Ujebany farbą, czy nie wiem.
Zapraszam Was na
Z Afryka!
Krzychu, kadetem teraz!
Maciek, co się stało?
Nie ginie.
Będą w ogóle...
Ze słonecznikiem! Przestań to wpierdalać!
Ja to pierdolę, zdejmuję kominiarę.
O kurwa, co to jest?
Co to kurwa jest?
Daj kamienia!
Wypierdalamy tą planszę. Nie ma kurwa tej planszy.
Kanapka.
Żeby nie było niczego.
Kurwa, jedź do mycia, nie denerwuj mnie!
Pokaz Parkinsona, w walce na głupotę nikt mnie nie pokona.
Kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki.